Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieram prezki i oceniam domek. Nie daję intra, bo nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek, chociaż pewnie go wrzucę jako taki jakby normalny film, wiecie, dobra. No ale już przejdźmy do tego filmu w, koń w końcu. Yy, tyle co wstałam praktycznie i jeszcze nie wiem, co mówię. Yy, dobra, w ogóle to Słodka siedem zero sześć dziewięć dało naprawdę tyle presków, yy, że no, jestem aż w szoku. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. Dobra, to jest mega dużo. Yy, I poza tym mam jeszcze press od Armani Birdi dwa. Nie wiem, jak to się czyta, chyba dobrze przeczytam. Yy, no dobra, to zaczniemy sobie od preska od Armani Birdi dwa. Otworzysz na filmie, otwieram na filmie. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo. I teraz preski od Słodka siedem zero sześć dziewięć na odcinek. Nie wiem, czy pod wszystkim pisze, że na odcinek. Yy, chyba tak, ale jak ktoś do mnie napisało na privsze... Nie, tutaj nie piszę, bo, ale jak ktoś do mnie napisał na privsze, to wszystkie są na odcinek. <coughs> Mam trochę kaszel, <laughs> więc przepraszam za to. Dobra. No to nie będę tego czytać, bo tutaj właśnie wszędzie pisze, że na odcinek. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo, bardzo ładne włosy. Eee... No, <laughs> następny press. Dziękuję. To jest chyba z tego sklepu na Central Plaza. W sensie nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale... E, czekajcie. Dobra, przypominam sobie, co dostałam, żeby... Jeżeli potem się da, to zrobię z tym luka. Na odcinek. A no tak, miałem czytać. Dziękuję. Dziękuję. No to już widzę, że nie zrobiłem sobie z tym luka, bo dostałam jakby dwa włoski. Dziękuję, bardzo ładne. O, akurat jest u mnie w domku, dobra. Oddaję grafa oczywiście. Nie widziałam jej. Nie wiem, może weszło jak ja już tu siedziałam, tak jakby. O, dziękuję. To jest ta ręka z Halloween. Dziękuję. Ej, nigdy nie widziałam tej bluzki. Rare. Ej, napiszcie, skąd ona jest. Nie wiem, ja jej mówię, nigdy nie widziałam. Mm, dobra, kolejny press. Przedostatni. O, dziękuję, bardzo ładne. I już ostatni press.
O, dziękuję! Co prawda tak trochę nie pasuje na zimę, ale tak dalej zbieram tła, bo mam, no w sensie nie mam może aż tak mało, ale tak się wydaje. To nie wiem, czy to nie jest z tego motywu. Nie, to jest z tego motywu. No to wiecie, będzie na Halloween na przyszły rok. No i dobra, teraz jeszcze oceniamy domek Kartoniara osiem, bo mnie prosiła, żebym oceniła na YouTubie. W sumie to niepotrzebnie tam siadam. Kartoniara osiem? Tak, to ona. Yy, nie, dobra, jest polubione. Idziemy. Widzę już, że ma w nazwie święta, więc będziemy tak już patrzeć pod względem świątecznym. W sumie jak ja to nagrywam, to jest dziewiętnastego grudnia, więc no już święta tuż, tuż. Wy to może nawet widzicie w poniedziałek przed świętami dwudziestego trzeciego. Nie wiem. Nie, raczej nie. Dobra, mniejsza to nieważne. E, Okej, no to tak na pierwszy rzut oka, domek bardzo ładny, no ale teraz będziemy ocenić tak bardziej szczegółowo. Um, ogólnie fajnie, że jest śnieg i wiem, że to nie było jakoś super tanie, bo sama sobie kupiłam, no tutaj akurat nie widać, ale, ale sama sobie kupiłam właśnie ten śnieg, żeby był tak mniej więcej po całej trawie. I on się wydaje, że taki tani, sto, tam sto dwadzieścia pięć starko jest chyba ten. Y, to nie jest już takie tanie właśnie, jak się wydaje. Bardzo fajnie, że bałwanki są razem, tutaj sobie siedzą, machają, gadają. Um, to jest taka jakaś ławka, żeby sobie <laughs> posiedzieć. Um, ja bym dodała jeszcze coś tutaj jakby, bo ta ławka jest tutaj taka samotna, tak jakby. Nie wiem, może jakieś drzewko zimowe, świąteczne, choinkę. Teraz jest dużo tych rzeczy w sklepie, chyba że już usunęli. Tu jest śnieg, w którym się można pobawić. Dobra, niech ona tam idzie. Słonik w budzie, bardzo fajnie. Yy... Nie no, da się w nim raczej bawić, tylko <laughs> to jest lag. Yy... I tutaj też taka choinka, która też tak stoi taka jakby samotna. Ja bym dodała tutaj tak trochę więcej rzeczy. W sensie, że na przykład bym postawiła mm, obok tej choinki coś, obok tej ławki i może tak obok tej budy tak tutaj i by było według mnie lepiej. I dobra, teraz domek. Zacznijmy od dolnego piętra. A, i tu jeszcze są takie lampy. To akurat ładne. <laughs> O nie, dobra, to chyba, to chyba zabrzmiało niemiło. <laughs> Nie wiem. Ale nie no, lampy ładne. A więc tak, tu mam taką szafę. Tego nie biorę pod uwagę, bo to nie jest jakby jej wina, tylko że M S P dwa, czemu ta szafa jest taka <laughs> wysoka? Mm, tu mam jakieś fotele, kominek, da się tam dojść?
Da się, okej. Choinka, y, tutaj kuchnia. O, fajnie, że są te takie świąteczne krzesła. I dywan, dobra. Bardzo fajnie. Na dole właśnie mi tak niczego nie brakuje. Jest tak sporo rzeczy. No i tutaj góra. Y, Góra też w sumie bardzo fajna, też mi jakoś tak niczego nie brakuje. Yy, no i okej. Ogólnie cały domek bym oceniam na dziewięć na dziesięć. Gdyby na tym ogrodzie było więcej rzeczy, to by było spokojnie dziesięć na dziesięć, bo domek w środku jest naprawdę śliczny. dziewięć na dziesięć. A nie, dobra. Yy, śli... Śliczny. Śliczny domek. Dodałabym coś na ogrodzie. Czy na dworze? Nie wiem, jak napisać. Na, na ogrodzie. <laughs> Na ogrodzie. Na ogrodzie. Może tak napiszę. Środek ładny. Ni, po prostu środek ładny. dziewięć na dziesięć. Ok, film trwa siedem minut, więc jest całkiem długi. No i co, ja już będę kończyła. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło też będzie, jak zostawicie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No i kończę. Pa, pa!